Dzień dobry, proszę Państwa, dzisiaj w redakcji Bolec.Info witamy niezwykły duet samorządowy. Proszę sobie wyobrazić, że są to goście, którzy od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku zarządzają gminą Warta Bolesławiecka. Przedstawiam Państwu pana wójta Mirosława Haniszewskiego oraz pana przewodniczącego Rady Gminy, pana Adama Maksymczyka.
Witam Państwa.
Witam Państwa. Witam Pana.
To ilu prezydentów Polski żeście przeżyli, panowie?
Jeżeli chodzi o prezydentów Polski, to od samego początku, zaczynając nawet delikatnie mówiąc pana Jaruzelskiego, to również później Wałęsa, Kwaśniewski, Lech Kaczyński, no i oczywiście obecnie, wcześniej Komorowski, obecnie pan Andrzej Duda.
Chciałem panu powiedzieć, że jeszcze było dwóch. Panowie, tymczasowo rolę prezydenta pełnił również pan Borusewicz i pan Schetyna.
Tak. O, zapomnieliśmy.
Tak, był marszałkiem Sejmu i w momencie, kiedy, zakoń-, kiedy zakończyły się wybory na prezydenta i wygrał pan Bronisław Komorowski, przez ten miesiąc jeszcze do zaprzysiężenia y, y, pełnił obowiązki prezydenta pan Grzegorz Schetyna. Y, panowie, jak y, oczekujecie medalu za pożycie samorządowe <laughs> czy małżeńskie?
Nie, myślę, że nie oczekujemy medalu. Dla nas wystarczy y, poszanowanie ze strony społeczeństwa naszego gminnego i dla nich w końcu pracujemy.
Panie Adamie, ja rozumiem tak górnolotne takie powiedzenia, ale y, zasługujecie, drodzy panowie, na takie wyróżnienie, moim zdaniem.
No, robimy to, co do nas należy. Cieszymy się wszystkim, co możemy zrobić dla społeczeństwa. Społeczeństwo to docenia i tak będzie dalej, do końca kadencji.
Czyli dla swoich kolegów, dla mieszkańców całej gminy.
Oczywiście, dla mieszkańców, oczywiście, że tak.
Panie wójcie, jak pan zaczynał, to pan nawet nie był tutaj w gminie bolesławieckiej, tylko pan był w województwie Jele-, Legnickim, tak?
Tak, i bardzo, bardzo sobie cenię osobiście ten okres pracy za czasów jeszcze starych województw, gdzie byliśmy wszyscy w województwie legnickim, chodzi tu o gminę Warta i gminę Gromadka.
Mhm.
To był całkiem, panie redaktorze, inny samorząd. Dzisiejszy samorząd rządzi się nieco innymi prawami, bardziej jest troszeczkę ograniczony w swojej samodzielności.
Niemniej jednak tamten był bardzo taki entuzjastyczny. Wszyscy chcieliśmy budować, budować nową Polskę.
Panie wójcie, no nie wierzę, że pan teraz nie chce budować, nie?
Nie, oczywiście, jak najbardziej. Budowa i rozbudowa gminy Warta Bolesławiecka musi postępować. Mamy przed sobą, mimo że już trzydzieści lat współpracujemy razem z panem przewodniczącym, mamy bardzo ważne cele. Oceniając naszą działalność w zakresie takim trochę krytycznym, to też mamy pewne rzeczy, które powinniśmy poprawić, chociażby sprawę w pozyskiwaniu inwestorów na teren gminy Warta Bolesławiecka.
Mhm.
Tutaj mamy trochę zapóźnień, z tym, że one nie wynikają z tego, że myśmy czegoś nie chcieli, jakichś inwestorów. One wynikały z tego, że nasze plany kumulowały się przede wszystkim pod bogactwo gminy, którym są surowce.
Czyli ruda miedzi szczególnie, tak?
Tak, ruda miedzi, piaskowce, ale również wapień, margiel do produkcji cementu.
Piaskowce, czyli cement, tak, tak.
I te nasze marzenia, dalej one występują i są. Myślę, że może jeszcze w końcówce naszego funkcjonowania w samorządzie coś się w tych sprawach ruszy i uda zrobić. Niemniej jednak chcemy pójść w tej kadencji szczególnie w zakresie tworzenia, ściągania nowych inwestorów, takich jak chociażby do strefy ekonomicznej Bolesławca czy Gromadki.
Ja to wszystko doskonale rozumiem. A teraz do pana Adama takie pytanie. Jak to, co, jakim trzeba być człowiekiem, żeby przez tyle lat w bezpośrednich wyborach być wybierany na radnego, a potem na przewodniczącego rady? Tylko niech pan mi nie mówi, że o zaufaniu, tylko jakim trzeba być człowiekiem, jak trzeba to, jakie trzeba mieć cechy.
To jest bardzo trudne pytanie w sumie, bo tak jak pan mówi, że górnolotnie, że powiem, że mam zaufanie i tak dalej. No widocznie tak jest, że mam zaufanie u ludzi, u wyborców swoich, którzy... Ale trzeba do ludzi wyjść, trzeba im pomagać.
Mhm. Trzeba z ludźmi rozmawiać, tak?
Tak, jak z nimi rozmawiać. I trzeba coś z sobą reprezentować, pokazać, że zrobimy to, zrobimy to. A pierwsze, po pierwszych wyborach było bardzo ciężko. My wszyscy uczyliśmy się dopiero samorządności, prawda? Nie wiedzieliśmy, co samorząd może zrobić, co nie może.
No tak, w pierwszych wyborach pan był wybrany bezpośrednio, ale wójta wybierała rada, tak?
Tak, tak.
Tak, tak, jak najbardziej.
No, ale czy wójt... Tak, pana wójta wybrała rada i bardzo dobrze się stało, tak, bo y, że rada się zdecydowała na taki krok, bo przecież było...
Pan był też wtedy przewodniczącym tej rady, tak?
Tak, tak, byłem od początku, tak.
No wiadomo, to ja... Mhm.
I teraz dzięki temu gmina się rozwija. Pan wójt wykazał się tutaj właśnie bardzo dobrze, że zarządzającym tą gminą i czymś.
Znaczy za, gminą zarządzacie panowie jak gdyby obydwaj, nie? No bo przewodniczący rady podejmuje, rada podejmuje uchwały, wójt je realizuje. I tutaj musi, musi być normalnie bardzo wszystko zgrane, tak?
Nie, oczywiście, że tak. Decyzje w podejmowaniu uchwał Bierze udział cała rada, prawda? Wtedy było dwudziestu radnych, w tej chwili jest piętnastu, a pan wójt wykonywał te nasze decyzje. Oczywiście wykonywał to bardzo dobrze.
Panie wójcie, proszę powiedzieć, jakie takie, jakby sobie pan przypomniał, z tych dwudziestu dziewięciu lat najtrudniejsze do zrealizowania zadanie, jakie pan miał?
No, panie redaktorze, takich trudnych zadań to było wiele. Stan naszej infrastruktury, który był w dziewięćdziesiątym roku, pokazywał, że przed nami jest bardzo dużo pracy. Oczekiwania społeczne ogromne. Pierwszy taki bardzo ważny temat, który musieliśmy w trybie szybkim przeskoczyć, to sprawa zwodociągowania gminy. Większość gminy była już zwodociągowana, natomiast
Wodo, wodociągi i kanalizacja, rozumiem, tak?
ja mówię o wodociągowaniu tylko, bo to był główny cel, żeby do, po wodę nie trzeba było chodzić do studni, tylko odkręcić kran i mieć ją w, w mieszkaniu.
Wodociągi. Mhm. No tak.
I to było trudne zadanie, bardzo trudne, z tym, że tutaj mieliśmy szczęście, panie redaktorze. Szczęście polegające na tym, że myślę, i pan przewodniczący urodził się pod szczęśliwą gwiazdą, i wójt, i w związku z tym, że była tutaj w Warcie taka kopalnia Konrad, która w ramach szkód górniczych musiała wybudować sieć wodociągową po zabraniu tej wody powierzchniowej.
Mm, mm,
I w związku z tym ten Konrad zrealizował siedemdziesiąt procent zabudowań gminy, wyposażył w wodociągi gminne.
mm, mm.
Nam zostało te trzydzieści procent i to szybko żeśmy zrealizowali.
Panie wójcie, w żargonie sportowym szczęście sprzyja lepszym, także to nie jest tak do końca, że samo szczęście, trzeba było jednak zrealizować to, to wszystko, prawda?
Tak, na pewno, ale ja jeszcze raz podkreślam, że my mamy takie ciche hasła, panie redaktorze, od, od wielu, wielu lat.
Bardzo proszę, jakieś takie.
Jest pokazywana gmina Warta Bolesławiecka jako gmina spod szczęśliwej gwiazdy.
O proszę, no widzicie państwo?
I tą szczęśliwą gwiazdą to jest chociażby była kopalnia Konrad, to jest chociażby zasoby w surowce mineralne. U nas jest i złoto, i srebro, i miedź, i margiel, i wapień, i piaskowiec, i anhydryt.
Dobrze jeszcze, żeby kadzidło było, tak?
Kacidło mamy, bo mamy dobre kontakty z naszymi proboszczami.
<laughs> Dobrze, dobrze.
Także pod ręką.
Jedną rzecz, surowce mineralne, ale drugą rzecz, trudność, którą zrealizowaliście po wyprowadzeniu wojsk radzieckich ze Szczytnicy. No byłem ostatnio tam, tam piękne osiedle i to cały czas się jak gdyby rozwija. Jak to można było zrobić, panie przewodniczący?
No, udało nam się to zrobić. Przede wszystkim <clears throat> przekonaliśmy ludzi, że warto tam zamieszkać, że jest to
Warto zamieszkać w Warcie, tak? Także to nie Warta.
tak, w gminie Warta, wybierać również y, mieszkania po y, Rosjanach, dlatego że w przyszłości na pewno powstaną tam zakłady przemysłowe. I wcale się nie, myli, nie myliliśmy, bo w tej chwili strefa się pięknie rozwija i mimo, że, że po drugiej stronie autostrady w gminie Warta, y, Gromadka, ale mieszkańcy nasi mają, zamieszkują dosłownie ile?
No, po drugiej stronie autostrady są piękne.
dwieście metrów od tych zakładów i przejdą sobie tylko nad autostradą i są już w zakładzie.
Panowie, powiedzcie tak szczerze, warto działać w samorządzie?
Warto. Oczywiście, że warto.
Jak najbardziej, panie redaktorze, warto działać w samorządzie, mimo tego, że dzisiaj nie zawsze rządzący w Warszawie lubią samorządowców.
A lubią teraz?
Teraz właśnie to odczuwamy, że chyba najmniej nas kochają, ale warto działać w samorządzie, bo panie redaktorze, oprócz tego, że oczywiście każdy z nas, i pan przewodniczący, i ja, pracujemy na tym odcinku również za pieniądze, dostajemy pensję, wynagrodzenie i tak dalej, ale również, również jest taka pewna satysfakcja, jak się nieraz człowiek spotka gdzieś w terenie i podchodzi człowiek i mówi: panie wójcie, jestem panu wdzięczny za to i tamto zrealizowane na przykład przedsięwzięcie drogowe, czy, czy kanalizacyjne, czy chodnik, czy lampa świecąca.
Diety.
To, to jest taki element, który buduje i zachęca do pracy w samorządzie i tego się nie spotka na innym odcinku pracy zawodowej.
Oceniając, jak gdyby przygotowując się do tego wywiadu, przeglądałem wszystkie materiały dotyczące waszej gminy, no i praktycznie same sukcesy. Czy to te sukcesy są dlatego, że taki duet stworzyliście? Takie pożycie?
Ja muszę powiedzieć jednoznacznie, panie redaktorze, bez dobrej współpracy na odcinku między wójtem a radą gminy nie byłoby żadnych sukcesów. Niech pan popatrzy na sąsiednie gminy, gdzie dochodziło do zmian kadrowych, czy wójta, czy przewodniczącego rady, czy inne, to ten postęp w zakresie budowy infrastruktury był niestety, ale na niższym poziomie. Ja sobie na przykład bardzo wysoko cenię to, że pan przewodniczący rady na początku swojej bardzo aktywnej działalności w pierwszej, drugiej kadencji bardzo mocno naciskał, że nie dyskutujmy o politycznych uwarunkowaniach.
Mhm.
Dyskutujmy, rozwiązujmy problemy ludzkie.
Mhm. Jasne.
I to się mu udało. To mu się udało na sesjach Rady Gminy wyeliminować, e, załóżmy, te głosy polityczne i za to jestem mu bardzo wdzięczny.
Czyli, czyli jak gdyby nie zajmujecie się polityką, zajmujecie się po prostu swoim gospodarstwem, powiedzmy sobie, tak?
Oczywiście, jak najbardziej. I mało tego, muszę powiedzieć tak, panie redaktorze, przecież wszyscy wiedzą, w gminie Warta, a nawet i w powiecie, skąd i jakie korzenie ma Haniszewski i jakie korzenie ma pan przewodniczący Rady.
Mhm. Mhm.
Politycznie one nigdy nie były bliskie.
Mhm.
Bo te, te a, a mimo to, mając na uwadze dobro naszych mieszkańców i postęp, rozwój w gminie Warta, udało się te wszystkie rzeczy przezwyciężać i realizować to, co jest dla ludzi najważniejsze.
A mimo to stworzyliście wielką koalicję samorządową. Mhm.
No, dzięki działalności w samorządzie, no to mnie się udało jako dyrektorowi szkoły odtworzyć technikum górnicze.
Przypominam, że, że pan Adam Maksymczyk był były dyrektor Zespołu Szkół Mechanicznych w Bolesławcu. Proszę bardzo.
I dzięki tej działalności akurat byliśmy z panem wójtem, z panem marszałkiem i z panem prezydentem Romanem na takim posiedzeniu zarządu K G H M u rozszerzonym takim. I wtedy właśnie zaproponowałem panu prezesowi z K G H M u, że spróbujmy odtworzyć szkołę górniczą. Ja się tego podejmuję. Oczywiście negocjacje trwały przez rok czasu. Spotkałem się z przedstawicielami K G H M u siedem razy i doszliśmy do wniosku, że warto. I dzięki temu
Ciągle, ciągle przejawia się to słowo warto, także tutaj warta, warto jest, jest jak gdyby myślą wiodącą w, w waszej działalności. Panowie, na koniec, jakie macie marzenia
No, jeżeli chodzi o moją osobę, to panie redaktorze, takim największym marzeniem jest to, żeby po sobie, po trzydziestu latach pracy w samorządzie gminnym w Warcie Bolesławieckiej zostawić jak najbardziej pozytywną opinię wśród mieszkańców.
do spełnienia?
I to jest moje osobiste marzenie w zakresie tego, co przez te trzydzieści lat zrobiliśmy.
A w, zakre- w zakresie gospodarczym?
No, w zakresie gospodarczym to przede wszystkim, panie redaktorze, moim największym marzeniem to jest budowa nowej kopalni Wartowice, cementowni, ta kopalni miedzi, cementowni w Raciborowicach.
Kopalni miedzi, tak?
No to już więcej nie potrzeba by było dla tej gminy i tej społeczności więcej.
A dla pana jakie
ja mam również podobne takie jak pan wójt
marzenia?
marzenia, tak. No i oprócz tego życzę mojej szkole, Zespołowi Szkół Mechanicznych, żeby się w dalszym ciągu rozwijała pięknie, bo w tej chwili jest naprawdę piękną, nowoczesną szkołą, jedną z najnowocześniejszych, w, co najmniej w województwie dolnośląskim, jak nie w Polsce. I życzę, żeby dalej się rozwijała.
A nie chcecie panowie, żeby prezydent Polski na przykład przyznał wam właśnie takie odznaczenie z tytułu, no nie wiem, pożycia samorządowego?
<laughs> A czy takie jest?
No na,
No to utworzy, no bo jest szansa, żeby utworzyć coś takiego.
no na pewno miłe by to było, ale, ja,
Tak.
Ale to nie jest głównym, głównym marzeniem.
ale to nie jest głównym naszym celem.
Nie, nie.
Proszę panów, kończymy nasz wywiad. Macie jeszcze okazję zwrócić się do mieszkańców, czy, do, czy Warty Bolesławieckiej, czy powiatu bolesławieckiego z jakimś, nie wiem, apelem, prośbą. Co chcecie?
Jeżeli chodzi o, o mnie osobiście, to przede wszystkim pragnę podziękować mieszkańcom, że trzydzieści lat potrafili wytrzymać z wójtem Haniszewskim. Chcę przede wszystkim podziękować za wszelką okazaną mi dobroć, a nieraz pojawiające się uwagi czy też wnioski krytyczne pod, działa-, pod adresem mojej działalności przyznu-, przy-, przyjmuję jako wskazówki do następnej dobrej pracy w samorządzie.
Ja również dziękuję wyborcom za te siedem kadencji, które minęły i za tą ósmą wybraną. Dziękuję radnym, radnym też, że wykazali do mnie zaufanie, obdarzyli mnie tym zaufaniem, wybierając na przewodniczącego. I mogę powiedzieć, że staram się, będę się starał zawsze tak jak do tej pory, żeby sesje były prowadzone dobrze i zawsze z, z, dobrą, z dobrem dla mieszkańców naszych.
Szanowni Państwo, również przyłączam się do tych podziękowań, tylko ja dziękuję moim gościom, panu wójtowi Mirosławowi Haniszewskiemu i przewodniczącemu Rady, panu Adamowi Maksymczykowi z Warty Bolesławieckiej za udział w dzisiejszym programie. Dziękuję bardzo.
My również dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.